Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z gościnią, czyli z moją mamą. Bardzo chcieliście film z mamą. Dwa miesiące mnie nie było w domu i w końcu nam się udaje coś razem wspólnie nagrać. Ra- za nami jest pies, także wszystkie dźwięki to ona.
Cześć.
Cześć. O czym <laughs> dzisiaj będziemy mówiły? Chcieliście poznać ulubione książki mojej mamy, takie książki życiowe. Ja takiego filmu, taki film nagrywałam chyba z trzy lata temu na kanale i jeszcze się nie zabrałam do najnowszej aktualizacji, bo trochę się boję nagrywać ten film. E, także ja dzisiaj tu, tutaj trochę będę w takiej funkcji dekoracyjnej, bo z mamą mamy e, chyba tylko jedną albo dwie wspólne książki i widzę, że jednej nie zabrałaś.
Co?
Nie zabrałaś jednej książki.
No wszystkiego nie zabrałam, Nikola, no bo to ciężkie.
Ale jednej nie zabrałaś. Konkretnej, jednej.
Której nie zabrałam?
No jednej.
Nie wiem, o którą ci chodzi.
O, a nie no.
Ale a nie jest u ciebie, a nie na górze.
No to czemu jej nie zabrałaś?
Ale ty byłaś w pokoju.
No to trzeba było pójść zabrać.
To co mam iść?
E, nie no, już trudno, wkleję okładkę. Także mamo, zaczynaj, przedstawiaj swoje ukochane książki, opowiedz trochę nam o nich, przekonaj nas, dlaczego są twoimi ulubionymi książkami.
<laughs> Słuchajcie, już parę razy mówiłam, że mam taki żelazny zestaw na handrę. I żelaznym zestawem na handrę wtedy...
Mamo, trochę mnie to martwi w kontekście tej książki, którą trzymasz w ręku.
No czemu? No ja je zawsze czytam, jak, jak mam taki gorszy czas. To poczynając od mojej ukochanej Joanny Chmielewskiej. Ja wzięłam akurat tutaj y, wszystko czerwone, ale uwielbiam wszystkie jej książki.
Lesia.
Lesia, y, bardzo fajne są Harpie, Wielki Diament. Wszy- te książki po prostu mnie bawią do łez i jak mam taki gorszy, gorszy okres, to bardzo lubię po nie sięgać.
Mamo, powiedz nam jeszcze, od czego się zaczęło z tą Chmielewską.
Z Chmielewską? Pierwszą książką, jaką w ogóle przeczytałam z biblioteki, to był, to był Klin, a później był Krokodyl z kraju Karoliny.
Mhm.
No jak, jak przeczytałam, tak przepadłam. Zaczęłam kolekcjonować te książki. Zajęło mi to ładnych, dobrych parę lat. Mam, mam książki bardzo, bardzo stare, ale ujął mnie jej humor, tak? Specyficzne poczucie humoru, fajni bohaterowie, tacy trochę zwariowani.
Głupi trochę.
No, no, no Nikola, <laughs> no, no ale Lesiu, Lesiu nie jest kryminałem, tak?
No nie, no są głupi, no.
A no, tak, tak.
Nie no, to są bardziej komedie kryminalne. I to wszystko czerwone, Lesio też trochę, chociaż mniej.
Mniej, dużo mniej, bo to bardziej takie, no wiesz, na, na, na zasadzie zupełnie czegoś innego.
Mniej, mniej, mniej.
No ale, ale ja lubię, ja lubię takie książki, lubię na ym, czasami sobie,
Rozrywkowej, tak. Zasłaniasz się, mamo, i nie będzie słychać z, mik- z mikrofonu.
lubię takie książki, lubię coś takiego y, lekkiego, zwariowanego, y, bawiącego mnie do łez, bo jest mi to po prostu potrzebne, tak?
Mhm, jasne.
Na pewno kolejną książką,
To mnie martwiło, słuchajcie, to mnie martwi, że mama bierze na handrę.
ale ja to uwielbiam.
Ale to, co się tu dzieje, to nie jest na handrę.
Ale Nikola, no czasami jak jest handra, to trzeba sobie popłakać, a, a jak nie płakać przy dziwnych losach, tak?
No musisz popłakać.
Od czego się zaczęło? Dlaczego to przeczytałaś?
Dlaczego? Y, ja, y, Musierowicz, Małgorzata Musierowicz i w jednej z jej książek, ja już teraz nie pamiętam, w której to było, jedna z, córk, z córek Bo, Borejków y, czytała Dziwne losy.
Córek czytała, tak.
No i sięgnęłam i ja.
Mhm.
No to były, oj, lata, początek lat osiemdziesiątych chyba. Jakoś tak.
A potem przyszła, powiedziała Nikoli jedną rzecz. Nikola się trochę przeraziła tym, co ma znaleźć w Jane Eyre. Ja nie powiem tego, bo to by był spoiler, bo mama trochę mi zaspoilerowała mimo wszystko. Ale y, powiedziała mi mama tak, tak źle to ubrała w słowa, że aż nie chciałam tej książki czytać.
No ale co, przeczytałaś i?
Ale przeczytałam i mi się bardzo podoba. To jest też jedna z moich kochanych.
No. I jedna z moich ulubionych, i to jest już na handrę gigant, to jest Duma i Uprzedzenie, bo szalenie bawi mnie pani Bennet z jej, jej dialogami, z jej rozumem, i z, z jej podejściem.
Z jej podejściem do życia. Moje córki, trzeba wydać je za mąż.
Tak, tak. Tak, dokładnie, więc, więc zarówno książka, jak i serial B B C to jest stary, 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 ale uwielbiam tą wersję i jak mam taką handrę gigant, to zawsze to
Mhm. A kto cię przekonał do, do, do dumy?
do dumy? Nie, ona mi sama wpadła w ręce.
Aha, sama.
<laughs> Jak zaczęłam, bo pierwsza była Jane Eyre, a później jechałam po kolei z klasykami z biblioteki, no i kolejną było właśnie Duma i Uprzedzenie.
Okej. Mhm. Mhm. Mhm, okej.
No.
Okej.
No i jedna z perełek, Perswazję. Też bardzo lubię, yy, też bardzo lubię i też lubię do, do nich wracać.
A ja perswazji nie lubię.
A ja lubię. No, każdy ma prawo do swojego zdania.
Nie, jakoś tak nie przemówiły do mnie perswazje. E, najmniej ze wszystkich książek Jane Austen lubię perswazję.
Powiem tak, ja lubię zarówno tą książkę, jak i lubię film. Yy, zarówno ten stary, stary, jak i nową wersję teraz, yy, która jest nieco zwariowana i nie trzyma się tak do, dokładnie fabuły, ale też ją lubię, tą nową, która jest na Netflixie.
Mhm. Mhm. A jakieś inne Jane Austen? Też lubisz?
Nikola, no wiesz, że ja mam większość książek Jane Austen, które bardzo lubię. No może tam ze, ze dwie, które mi tak...
Których nie lubisz? Mansfield Park chyba nie lubisz.
No nie, Mansfield akurat lubię.
No to co, czego nie lubisz?
Ym...
Tam już wiele więcej nie ma.
Czekaj, no nie wiem, Lady Susan?
Ale to jest niedokończone.
No ale to, to tak, no nie, nie bardzo, no.
Rozważna i romantyczna?
No wiesz co, no lubię, aczkolwiek no wolę na pewno, dla mnie Duma i Uprzedzenie będzie wyżej niż Rozważna i Romantyczna.
Ja lubię Mansfield Park chyba najbardziej.
I ja lubię też, bo, bo jest bardzo ciekawa.
Chociaż Dumę i Uprzedzenie też lubię. Ja lubię bardzo ekranizację, ale znowuż ja nie, Nie jestem największą fanką tej B B C, ja bardziej lubię tą z Keirą Knightley. Ale to jest po prostu kwestia tego, że ja lubię, ja wolę Keirę Knightley po prostu jako...
A ja lubię obie, ale, ale B B C jest dla mnie... Tak. Znaczy wiesz, ona jako aktorka, no to w Księżnej, no to dla mnie no rewelacyjna.
Keira jest, Keira jest na fantastyczną, jeżeli chodzi naprawdę... Ja wiem, że wszyscy się śmieją, że ona jest tak wybierana do każdej ekranizacji, czy tam adaptacji klasyki i wszyscy się śmieją, że po prostu do niczego innego ona się nie nadaje. Ja uważam, że ona się świetnie sprawdza w takich rolach, bo ona ma bardzo taką plastyczną twarz do tego.
Znaczy mnie się bardzo podobała w roli księ- księżnej.
Ona jest bardzo taka...
Jest, nie wiem, czy ten film oglądałaś, Księżna?
Ona jest taka dziewiętnastowieczna. Nie, nie.
O Jezus, obejrzyj.
Ale na przykład jak Anny Kareniny bardzo nie lubię ekranizacji, nienawidzę wręcz, bo uważam, że zepsuło wszystko, co jest w książce. Tak, no muzyka na przykład bardzo lubię.
Do muzyka jest piękna.
Tak, ale Keira Knightley nie obroniła w mojej głowie tego filmu.
No wiesz, Nikola, nie, nie zawsze ekranizacje są fajne z książką. Ja,
Też, wiesz, w porównaniu do tego, że film Anna Karenina trwa dwie godziny, a książka ma dziewięćset stron, to musieli wyciąć wszystko i zostawić takie najbardziej łopatologiczne fragmenty.
znaczy wiesz, w ogóle, w ogóle Anna Karenina nie jest łatwą lekturą, no nie?
No nie, absolutnie, bardzo trudna książka.
No i poza tym to jest trudna książka i też trudny film, no tak mi się wydaje.
Ale właśnie nie, bo film to zrobił takie romansidło okropne z tego. Ja po prostu...
Ja nie widziałam, więc się nie wypowiadam tutaj.
Nie no, yy, no, bardzo mi się podobał koncept tego, że to było jakby na deskach teatru, bo tam się, wiesz, była scena obrotowa i to niby właśnie w takim, w takim stylu było grane.
Mhm.
Ale uważam, że on spłaszczył totalnie wszystko. Wszystko, co mogło być spłaszczone, było spłaszczone. Ale wiem, że jestem w mniejszości, bo jednak dużo osób lubi ten film, także...
Tak, jedną z moich ulubionych książek, do których też często wracam, jest Księga Czarownic. Ja mam to piękne wydanie, które dostałam od Ciebie w ubiegłym roku.
Mhm.
No, uwielbiam to.
My ma- z mamą pierwszy tom czytałyśmy, jak leciałyśmy na wakacje do Turcji w dwa tysiące trzynastym, dwunastym.
Oj, wcześniej, wcześniej to myśmy to zaraz czytały po, po tym.
No to wydaje mi się, że dwa tysiące dwunasty jakoś to było.
No. Jakoś zaraz po, po ukazaniu się. To jeszcze były te takie, wiesz, brzydkie wydania, no a teraz mam takie ładne. Lubię do tego wracać, bo wiesz, że ja mam fioła na punkcie historii, a tu mamy,
Boże, ile tu było osób, które przekładały.
no nie dość, że tutaj mamy główną bohaterkę czarownicę, to jeszcze jest w dodatku historyczką, więc
Wszystko, co mama lubi w książkach.
wszystko, co lubię.
Ty chyba serial też oglądałaś, nie?
Mamy... Serial też oglądam i mi się podobał. Powiem, że podobał mi się i, i aktorzy fajni, i...
Ja jakoś się nie mogę przekonać do tego, żeby ją przeczytać jeszcze raz.
A ja już ją czytałam kilka razy i no, dla mnie, dla mnie, dla mnie coś fajnego.
Wiem, no przecież bym ci jej nie kupiła, gdybyś, gdybym wiedziała, że... To nam chyba pani poleciła w bibliotece.
Nie, ja to miałam pożyczoną od Agaty.
Dwa lata temu.
Dwa lata temu, no, no to dwa, ale od ciebie to dostałam.
No.
No, w, ja to dostałam, miałam pierwszą część pożyczoną od Agaty.
Mi się kojarzy, że ja miałam z biblioteki.
No to później kolejne części, bo Agata miała tylko pierwszą część.
Może, może.
No. Yy, bardzo lubię wracać do małżeństwa Ilony i Andrew, tak?
I Andrew. Ilona i Andrew.
No. Bardzo, bardzo lubię wracać do tej serii. Yy, no,
To jest seria z Kate Daniels, bo jeszcze była, e, niedawno miała premierę druga seria, też Urban Fantasy, e, która się zaczyna... P... Boże, jak to się nazywa? Bier...
Porzo- y, biały żar?
Nie, Pożoga to jest drugi. Biały... Biały żar?
Biały żar.
Nie chyba.
Ja mogę się mylić, bo ja, bo ja, no bo wiecie, ja mam problem z, ja mieszam tytuł.
Płoń dla mnie. Pierwszy tom to Płoń dla mnie. Pożoga jest trzecia, Biały żar był drugi. O, tak to szło. Poza tym, tak, mama, mama lubi mieszać tytuły. Ja czytałam tego pierwszy tom.
No.
Muszę przeczytać od nowa, bo nic z niego nie pamiętam. To już dwa lata temu to czytałam. Mam całą serię u siebie. Bardzo lubię, ja ba- wiem, <laughs> bardzo lubię, bo, bo się do tego dołożyłam.
Ja też.
Ehm, bardzo lubię Pożogę, e, czyli właśnie trzeci tom Płoń dla mnie. Uważam, że był fantastyczny. Naprawdę jak po dwa poprzednie mnie tak mocno nie przekonały, to znaczy i tak mi się podobały, ale ten trzeci był taki mięsisty i naprawdę świetnie wykonany.
Oni jeszcze mają takie mniej znane serie, ale ja je mam tylko na e-bookach i nie pamiętam tytułów.
Ja nie wiem, bo Fabryka Słów tylko to wydała i właśnie będzie wydawała teraz tę kontynuację, bo tam, bo to jest tak, że jak sobie zobaczycie na Goodreadsa, to tamta, u nas to się nazywa trylogią, a to ma jeszcze kolejne tomy, ale chodzi po prostu o to, że kolejne tomy są z perspektywy siostry głównej bohaterki, także tam się po prostu zmienia e, point of view. E, ale no, tak jak mówię, no ja tą Ilonę ma, chcę do tego wrócić, bo wydaje mi się, że to będzie takie coś w stylu właśnie Jadowskiej, która też zresztą bardzo lubi te, te książki, e, Aneta Jadowska. E, I mama też lubi Patric- Patricię Briggs.
Briggs, bardzo, bardzo.
Tu chyba nie masz żadnej książki.
Nie, nie, przy, nie, nie zniosłam na dół, ale ja bardzo lubię. Teraz jest, teraz fabryka wznawia, właściwie wydaje Alfa Omega, bo był kiedyś wydany tylko jeden tom.
Wznawiana Alfa Omega, o.
Nie było pozostałych i oni teraz ten i, i bardzo fajne.
Mhm. Dwa tomy chyba póki co są.
Tak, do czego zmierzam? Mam, mam bardzo duży sentyment do tej książki, ponieważ, ponieważ, ponieważ ja wróciłam do czytania fantastyki po dwudziestu latach.
A ty się zasłaniasz tymi książkami.
Zaczynałam od tego, bo tak, bo
Moja mama nie czytała fantastyki przez dwadzieścia lat.
no może, może troszkę mniej, może trochę mniej, ale później się przerzuciłam bardziej na kryminały, na takie thrillery i tego mnóstwo czytałam.
Mniej, ale...
No i później z Agatą, jak u niej była w domu, i ja mówię, wiesz co, Agata, pożyczę sobie tą książkę, bo ona miała całą serię i, i od tego się zaczęła.
Stwierdziłaś, że taka piękna jest ta okładka, że musisz przeczytać.
Nie, bo, bo stare nie były w takich ładnych okładkach.
Mama, to jest ładna okładka, to jest obrzydliwe.
Ale opowiadasz.
<laughs> Jest okropna.
No i y, zakochałam się oczywiście.
O Boże, tą historię to chyba wszyscy już znają na tym kanale.
To, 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 <laughs> to, to mi Nikola musiała pierwszy tom.
To była historia taka, że znowuż tutaj wchodzi na scenę Agata, czyli e, była pracodawczyni mojej mamy.
Koleż... Nie pracodawczyni, moja szefowa była, bo pracodawcą jest ktoś inny.
Szefowa, szefowa mojej mamy. E, no dobra, nieistotne, tak czy inaczej pracowały razem, razem z Aga- Agata bardzo dużo też czyta.
Tak, ale
E, I właśnie e, ona pożyczyła mojej mamie pierwszy tom. To jest ten pierwszy? Tak, to jest ten pierwszy.
To jest ten pierwszy. Ja przyniosłam ten, który z, z trudem mi zdobyłaś, bo drugi...
A jeszcze jest... Tak, a jeszcze jest drugi, który jest cały niebieski znowu i to jest seria, ja ją też czytałam, więc ja coś, coś tam pamiętam. To też jest trochę takie urban fantasy, tam się, tam są jakieś wilki, wilkołaki znaczy się, jakieś takie w ogóle, no jakieś takie dzi- dzikie rzeczy, zombie.
No, tom czytałyśmy razem. Tu krasnoludy są. Krasnoludy i nie, no zombie były, tak, ale to w drugim tomie.
Ale tak, no tak czy inaczej, dzikie rzeczy tutaj się dzieją.
No.
E, I to jest taka, też taka rozrywka właśnie w, w kontekście, trochę jak Ilona Andrews.
To jest, ale to jest typowa, to jest typowa rozrywka, dlatego że boha-, bohaterka nie jest, tak, bohaterka nie jest troszeczkę, no taka popyrtana, ale
Tak, ale to jest nic złego. Oj, to chyba były też sceny erotyczne, czy ja dobrze pamiętam?
nie było scen erotycznych.
Mi się wydaje, mama, że były. Ej, to Fabryka Słów wydawała.
No.
O, śmiesznie.
No, ale uwielbiam, uwielbiam te...
I tłumaczyła Ewa Białołęcka.
Tak, bardzo, bardzo lubię. Y...
Odnaleźć swą drogę, tak się nazywa ten pierwszy tom. Czyli to jest drugi.
To jest drugi?
Tak, właśnie, to tak było. Czyli ten cały niebieski. No nieistotne.
No dobra, no to tamten żeś mi zdobyła z cudem y, za wielkie pieniądze, bo nigdzie nie szło dostać.
Tak, tak. Ale to... Nie, bo to, ale w ogóle, yy, no tak jak mówię, no historia jest taka, że mama strasznie chciała, żebym to przeczytała. To jest książka tłumaczona z, jeżeli się nie mylę, to chyba z rosyjskiego, a może z ukraińskiego.
Z ukraińskiego.
Nie wiem, nie, nie, nie mam pewności. Tak czy inaczej, no mama po prostu się w niej zakochała. To y, problem jest zdobyć właśnie te książki. I to jest chyba trylogia, tak? I ni- nigdy ostatni tom nie był wydany.
Nie, nie, generalnie, generalnie tych tomów jest bodajże pięć.
A może nawet pięć.
Dwa, dwa się ukazały drukiem w Polsce.
W Polsce tłumaczeni.
Dwa mam przetłumaczone nie przez tłumacza, tylko tak na dziko, tak, tak.
Dziko.
Jak po prostu z tego, z tego języka i ja, ja lubię. Ja oby, ja obydwie, znaczy wszystkie te książki lubię. Bardzo żałuję, że nie ma całe, całego tego wydanego, bo uważam, że książka jest warta przeczytania.
Muszę sobie do niej wrócić, wiesz?
No to sobie możesz wziąć, mamy dwa tomy, a na, na tym.
Muszę sobie to jeszcze raz przeczytać w sumie. Bo ja tak kojarzę, ja pamiętam, jak ją czytałam tam.
Śmiałaś się też z tego, bo, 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 bo to było takie, no wiecie, to jest takie lekkie, przyjemne, to nie jest jakaś tam może y, lektura wysokich lotów, ale, ale nie każdy musi brać takie książki na poważnie, tak?
Wiem, no nie, to było, to, to było spoko. Oj, no ale nie każda musi być. dwa tysiące dwunasty.
No ja bardzo lubię, więc polecam, tylko mówię, to jest bardzo ciężko zdobyć.
Mhm.
Ja mam, bo jeden kupi...
No, może w bibliotekach. W bibliotekach pewnie będzie.
Będzie, ale jest też ciężko zdobyć. Na, natomiast no, jeden żeśmy kupiły, a drugi żeśmy mi gdzieś tam na jakiejś aukcji wygrałaś, no nie?
Mhm. Coś było, coś było, coś było.
No.
I coś, y, to jest premiera tego roku, y, też Fabryki Słów.
<laughs> Fabryka Słów, sponsoruj ten film.
Ja się w tym... <laughs> Ja się w tej, ja się po prostu w tej serii zakochałam.
E, to jest pierwszy tom.
To pierwszy tom i czekam z utęsknieniem na, na kolejne, bo
To będzie trylogia. Bo mama też czytała inne książki tego autora.
tak, i bardzo go lubię, ale, ale, no, ale to jest po prostu bardzo ciekawy, wiecie, świat.
I kupiła mi w prezencie.
No i tak, tak.
Tu są magowie szkła, coś takiego to jest, nie?
Szkło, je, szkło y, może leczyć, może zabić i no.
To jest, przepraszam, że tak ci przerywam, ale mi się wydaje, że to jest coś w stylu właśnie Sandersona.
Tak, tak i, i bardzo ciekawie, a w ogóle on ma, ten pisarz ma takie lekkie pióro, przynajmniej dla mnie.
No.
No ja bardzo, bardzo lubię go czytać, bo, bo to jest takie łatwe, przyjemne i tak się, no co dla mnie to jest no, no rewelacja.
Przyjemne właśnie.
Oczywiście nie mam jeszcze, wiesz czego, czwartego skrzydła, czwartych skrzydeł? Four Wings.
Fourth Wing, czwarte, czwarte, nie wiem skąd ci się nagle zabrało porównanie do tej książki.
No. No bo jeszcze to jest też perełka z tego roku, którą ja bardzo lubię, tak?
Nie!
Ja lubię, ja wiem, że ty nie lubisz, a ja tą książkę uwielbiam i czekam na kolejny tom.
Nie! Eee, eee, nie jesteś moją mamą.
Ja jestem, wiesz... <laughs> Jest...
Ale to by, aha, w sumie dwory też ci się podobały. Mój problem z czwartym skrzydłem jest taki, że ja nastawiłam się na grę o Tron, bo usłyszałam smoki i usłyszałam high fantasy. High fantasy, nie no, nie zgadzam się, żeby to było high fantasy, w sensie, no moim zdaniem to nie jest taka budowa świata, która by miała to sugerować.
Nie, no na pewno, broń Boże, nie można tego do... To, to, to są dwa różne światy.
No do, do gry o Tron nie.
<laughs> Nie, bo to jest lekkie.
A ja nie wiedziałam, że to, a ja nie wiedziałam, że to będą dwory, no a to są jednak bardziej dwory niż e, coś innego i ja się dlatego rozczarowałam. Myślę, że to... to...
Arcia, co ci?
Kogoś usłyszała jakby?
Mhm.
Eee, więc ja gdybym się może na to inaczej nastawiła, to też teraz bym inaczej o tej książce mówiła, ale nie wiedziałam, że to by się to aż tak podobało.
Mnie się podobało, bo po pierwsze ja lubię smoki. Pamiętasz tą książkę, którą, na którą cię namawiałam z tymi smokami?
Nie.
No takie te skrzydła były takie, nad morzem żeśmy kupowali.
Wow, ale...
A, no ja zapomniałam, nie pamiętam.
A! Yy, Jezu, Boże, historia naturalna smoków.
Y, No właśnie, no ja też to bardzo lubię, no.
To
Nie, czy nie przeczytałam wszystkich, no nie, ja tam chyba przeczytałam tylko dwa tomy, ale ja na razie jestem po dwóch i, i pierwszy uważam, że jest naj, najlepszy.
pięć chyba było, tak. Ja mam pierwszy i trzeci.
No i bardzo, bardzo lubię i wiesz, jak ja usłyszałam, że tam będzie smoki, jak przeczytałam, no to ja się zakochałam, no wiesz, ja nie podchodzę tak jak ty, że ja biorę...
<laughs> Ale wiesz, no ja... Ale ja też lubię smoki. A tam, tam było za dużo romansu.
E, tam.
No nie, no ty może byłaś dobrze nastawiona, ja nie byłam dobrze nastawiona.
Ja w ogóle się nie nastawiałam, bo ja nigdy nie podchodzę.
Ale trochę, trochę mnie przeraziłaś w tym momencie, że tak...
O tym powiedziałaś, jest...
Ja.
ja nie wiedziałam o tym, że to się, tobie się to aż tak podobało.
Mnie się to bardzo podobało.
Więc przejdźmy jeszcze na chwilę do tej książki, bo ja ją chcę bardzo przeczytać. Nie wiem, czy będę zaczynała od tej trylogii, czy jednak od tej, która już jest zakończona, w sensie wydana w języku polskim. Ona chyba pierwszy tom się nazywa Obietnica.
O, to ja, to mamusia ci też kupiła.
To chyba ty mi kupiłaś właśnie.
Tak, bo uważam, że powinnaś przeczytać i, i uważam, że będzie ci się podobało.
Znaczy, chyba ty mi kupiłaś. No właśnie mi też się wydaje, że będzie mi się podobało. Jak skończę Sandersona, zostało mi, e, została mi godzina audiobooka Żałobnych Opasek i jeszcze ten ostatni tom, czyli Zaginiony Metal. Przedostatni, bo ostatni się pisze. E, to będę chyba właśnie tą serię zaczynała, bo ja to, to ostatnio zakochałam się w czytaniu serii na, na raz. Naprawdę to jest fantastyczne, bo się niczego się po drodze nie zapomina. E, także to będę bardzo chciała i mam nadzieję, że to właśnie będzie taki Sanderson. Jak byłam na targach fantastyki w grudniu, teraz na początku grudnia, na spotkaniu, które prowadziłam z Samantą Shannon, to wcześniej rozmawiałam z dziewczyną. Nie wiem, jak się nazywasz, bo się sobie nie przedstawiłyśmy i pewnie tego nie oglądasz, bo no myślę, że dlaczego miałabyś to oglądać. To właśnie rozmawiałyśmy o tym, że ona bardzo, ona bardzo lubi, jak bohaterowie, że dla niej bohaterowie są ważniejsi niż fabuła. I ja powiedziałam, że może Sanderson. Ona powiedziała, że właśnie Sanderson to bardziej akcja niż, yy, niż bohaterowie. I tak mam wrażenie, że nawet mama ma takie podejście, że też bohaterowie są dla ciebie bardziej istotni niż sama akcja.
Tak, jeżeli nie, jeżeli coś mi nie pyka z bohaterem, to, to nie lubię.
To chyba nie będziesz lubiła, nie?
Nie lubię, ciężko mi się w ogóle wtedy czyta taką książkę. Wiecie, ja, to nie jest tak, że ja no, przeczytam cztery strony i mówię już, że, że definitywnie nie i nie czytam.
Mama przeczyta pięć.
No nie, Nikola, no są książki, do których po parę razy wracam, bo nie, Sandersona nie, wiesz co, ja przeczytałam, wyrwano z kontekstu któryś tam tom.
Do Sandersona tak miałaś, nie? Aha, no dobra, okej, no to jakby duży błąd.
No i, i wiesz, jak ten, to, to mówię, uuu, coś tu chyba pokręciłam, bo nie bardzo rozumiem, o co tu chodzi. I dopiero później przeczytałam, że to jest chyba czwarty czy piąty i
No tak, no Sandersona to, to, to tak nie bardzo czytać w oderwaniu, bo to, to zbyt wszystko jest...
no. To samo było z Brettem, no nie?
Breta? A Breta to ja też prawie przeczytałam w oderwaniu.
No tak, bo, bo, no bo, bo tak, no bo były źle ponumerowane, bo, bo tam jest tych serii, wiesz,
Nie, bo to było tak, że oni wydawali... E, pierwszy tom był jakby całościowo, a potem dzielili na dwa.
dzielili, ta.
I oni pisali część pierwsza, część druga na nich.
A ja, a ja czytałam, czy chyba zaczęłam, tam pisało pierwsze, a to się okazało, że to nie jest, ale któregoś z kolejnego, więc no.
Że to był pierwszy któregoś kolejnego. Tak. Ja tak zrobiłam z Otchłanią Breta, że ja kupiłam Otchłań zaraz po premierze i właśnie też zaczęłam i też mi coś nie pasiło. E, ale no też moja przygoda z Bretem się zaczęła, skończyła na, y, na tomie trzy i pół. W sensie przeczytałam Trzy, część pierwszą. A nie, w sumie trzy, część drugą też przeczytałam. Więc y, cały trzeci przeczytałam i się troszkę pożegnałam, bo mi się bardzo nie podoba, w jaką stronę to idzie.
No i jeszcze wiesz, co mi się podoba, to co ja ci, Benjamin Ashwood, tylko masz pierwszy tom u ciebie, do, pożyczałam ci do przeczytania.
A, tak, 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 tak. Ja mam. E, zaczęłam też tą książkę czytać, ale mi się, jakoś nie mogłam się w nią kręcić. Myślę, że to nie był po prostu dobry moment na nią.
No słuchaj.
E, bo się nie mogłam w nią totalnie wkręcić. Jak wracałam do domu od was.
A mi się wydawało, że właśnie się wkręcisz, dlatego że to jest takie leciutkie, to, to, ale wiesz, my mamy...
Ale nie, to... Ale ja tego zaczęłam słuchać mama zaraz po Ann, Ann z Redmond i byłam trochę w takiej, wiecie, jeszcze w tej Ani takiej, co ten, i nagle sobie czytam Benjamina Ashwooda, który idzie i zabija wszystkich i ma swoją grupkę.
A.
Trochę mi na przykład Benjamin Ashwood, mam wrażenie, że bliżej temu jest do Wiedźmina. Albo na, nawet wiecie do czego? Do Grzędowicza. Jakoś tak mi się z Grzędowiczem kojarzy.
Mm.
Nie wiem, no to mama, nie, nie wiem, czy czyta całego Grzędowicza.
Całego nie, ale czytałam i mnie się nie kojarzy, no ale to mówię to.
Ale nie, no może mam złe skojarzenie.
No ale ja mówię, to, to jest dla mnie też takie lekkie i też coś fajnego właśnie, jak się ma taki troszeczkę może zastój czytelniczy, bo, bo świat jest prosty i jest, jest krótkie, ale jest, jest bardzo ciekawe i fajnie się to czyta, tak?
Bo jest, bo jest krót, krótkie też są.
To jest taka książka przy, przygodowa i to tak bach, bach, bach i czytasz. No a, a nie, ale to tak, zacznijmy, że y, tak, ja mam u Nikoli w pokoju y, pierwsze wydania, które mi się udało zdobyć z naszej księgarni, tak.
To jeszcze tu wklejamy Anię. Z naszej księgarni. Te takie makulaturowo okrutne.
Było makulaturowe i ja to trzymałam tyle lat dla mojej córki, a ona mi później wbiła nóż w serce, bo powiedziała, że to jest takie nudne i nie będzie tego czytać.
Nóż w serce. To jest to okropne. O, mi się, ja pamiętam, że mi się bardzo nie podobają przeskoki czasowe i do dzisiaj mi się one nie podobają. To jest jedna rzecz, której Ani mogę, którą mogę zarzucić Ani.
Nie, a ja Ania z Zielonego Wzgórza cała, plus jeszcze uwielbiam y, Błękitny Zamek, tak, tak.
Błękitny zamek.
Ja mam tą wersję mm, z, tu, z tymi imionami, które później tam są inaczej, tak jak w oryginale.
Tak.
I ciężko mi się było przestawić do przeczytania tamtych imion, y, niż y, właśnie w tym, w tym wydaniu, które ja mam, które jest zaczytane i
Mhm. Tak, tak, tak. Mama na przykład jak była młodsza, to nie czytała Emilki.
czytałam, bo no nie pamiętałam, bo, mnie, bo dost-, udało mi się tylko zakupić jeden, jeden albo dwa tomy miałyśmy by.
Ale nie pamiętałaś Emilki. Nie, ty miałaś jeden, a ja potem dokupowałam te, do tych starych wydań drugi, trzeci.
No, no. Tak. No bo...
Ale Emilka na przykład, ja bardzo lubię Emilkę, bardzo ją doceniam, uważam, że jest dużo dojrzalsza. Może nie tak dojrzała jak Błękitny Zamek, który jednak był dla dorosłych pisany. W sensie Dla starszych, dla starszych powiedzmy tak.
Mhm. Dla starszych, no może nie dla dorosłych, ale dla starszych.
Dla starszych, może nie dla dorosłych, ale dla starszych tak. A Emilka, Emilka ma też coś właśnie z takiej bardziej dojrzałej e, literatury. Ania jest trochę bardziej takim lekkoduchem. Emilka też na początku.
Ale początkowe, bo później wiesz, Rilla ze Złotego Brzegu, czy jest bardzo dojrzała tam, w, ona jest w trakcie pierwszej wojny światowej.
Rilla już jest bardzo dojrzała. Bo to jest powojenna, już ona jest wydana w tysiąc dziewięćset... Tak, ale chodzi mi, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym była wydana. E, więc no, były to bardzo trudne momenty dla y, Montgomery, chociaż ja uważam, że też już w piątej części był taki, jest ten fragment, y, nie będę mówiła, żeby nikomu nie zdradzać.
Aha, no to ja wiem, o czym ty mówisz.
No, ale to też jakby, to też już były takie dosyć trudne fragmenty, które gdzieś ona ze swojego życia zaczerpnęła i, i wsadziła do tej książki. Um, no ale Montgomery to jest taka autorka, której ja się dopiero musiałam nauczyć ją pokochać. A mama kochała od dziecka.
Tak, ja wiecie co, ja w ogóle, mm, jak byłam w czwartej klasie e, z kółka teatralnego, pojechaliśmy <clears throat> tutaj do, <clears throat> do Bania Luki. Hmm.
Banialuka to jest teatr w Bielsku.
Tak, to jest teatr w Bielsku. Na przedstawienie Ania z Zielonego Wzgórza. I byłam bardzo rozżalona. Bardzo, bardzo, bo nie miała.
Bo Ania nie miała rudych włosów. A.
Wszystko było, tylko byłam rozżalona, bo musieliśmy wyjść przed samym końcem, bo był ostatni pociąg w stronę Pszczyny.
<laughs>
A, a to było, wiecie, no ja, ja wtedy chodziłam do czwartej klasy, to ile się ma wtedy lat? Dziesięć?
No, dziesięć jakoś, dziesięć, jedenaście.
No. No i, i musieliśmy wrócić.
Nie, dziesięć.
No musieliśmy wrócić y, do domu o określonej tam porze i, i to było takie dla mnie bardzo smutne. Ale mówię, no ja już wtedy ani z Zielonego
Mama do dzisiaj chciałaby obejrzeć do końca ten spektakl.
do tego już na pewno nie zobaczę, ale, ale bardzo, bardzo mi się spektakl podobał, a mówię, książki, książki znałam wcześniej.
No.
Także to jest taka miłość od wielu, wielu lat.
Mhm. Mama była, wiecie, tym dzieciakiem, co jak przychodziło, żeby lekturę przeczytać na któregoś tam, to mama mówiła, ja już przeczytałam.
No to prawda, to prawda. Y, I myślę, i myśl, znaczy to nie było kujonem, bo ja czytałam te książki z dziadkiem i, y, i wiecie, no wielu lektur na pewno bym może y, nie doceniała i nie przeczytała, no bo nie czarujmy się, mamy, przynajmniej mieliśmy ciężkie lektury.
To nawet ja takim kujanem nie byłam. Bo chciałaś, tak.
No bo teraz nie wiem jakie, no ale, ale wiecie, no Janku Muzykant dla dziecka siedmioletniego to mi się wydaje, wiecie, kiedy się czyta, że tam y, za to, że zabrał...
Nie wiem, jakie są teraz.
Z...
Nie mów, nie mów, mamo, bo może ktoś będzie chciał czytać.
Aha. No ale, ale dla mnie, dokładnie, dla mnie, dla mnie te niektóre lektury uważam, że, że były traumatyzujące, a z dziadkiem czytało mi się bardzo fajnie i dlatego znałam większość tych lektur.
Traumatyzujące. Mhm.
<laughs> Bo mój dziadek był bardzo fajny i, i, <laughs> i, i niektóre rzeczy potrafił em, po prostu tak na, na wesoło i, i, i no i może dlatego, no.
Bo mój dziadek był bardzo fajny. Cię tak nauczył.
Tak, nauczył mnie i, i
A dziadka ulubiona książka to było Pożegnanie z Afryką.
jedna z ulubionych, bo mój dziadek czytał wszystko.
Jedna z ulubionych, tak.
Słuchajcie, czytał wszystko od kryminału po jakąś taką klasykę, taką klasykę, klasykę. Ja klasykę e, znałam jako dziecko, tylko ze względu na niego, tak? Taką polską klasykę.
Quo Vadis.
Czy Quo Vadis nie lubiłam, dziadek też nie lubił.
Quo Vadis Domine.
Nie lubił, ale co myśmy lubili? Myśmy lubili trylogię Sienkiewicza, a w pustyni w puszczy nie.
Ja, ja nie lubiłam w ogóle Sienkiewicza. Znaczy ja w ogóle trylogii nie czytałam.
Nie, trylogia była bardzo fajna.
Nie czytałam, bo nie miałam. Film oglądaliśmy. Krzyżaków.
Krzyżaków masz na górze, wiesz?
Wiem, ale ja mówię, że Quo Vadis czytałam i czytałam W pustyni i w puszczy. I na tym się moja przygoda z Sienkiewiczem skończyła.
Także no, no dziadek czytał wszystko i ja no, do dzisiaj uwielbiam e, Agatę Christie.
Christie.
Christie, bardzo.
No wiem, no.
No, Christie. E, Jerzego Adygeja kiedyś czytałam. Teraz miałam, chciałam sobie zrobić powrót do
Właśnie, mogłaś tutaj dać Agatę Christie.
Za dużo noszenia, Nikola. Nie, nie wymagaj ode mnie, żebym po piętrach z książkami ten, ale Agatę Christie też lubię.
Nie chce mi się. Nikola, nie chce mi się. Dobrze.
No.
Także będziemy kończyły, bo mi się zaraz skończy nagrywanie. <laughs>
A ja się dopiero rozkręcam.
Chcesz jeszcze coś powiedzieć?
No nie, to żartuję. Ja wiesz, jak ja bym zaczęła gadać, to byśmy tu do północy siedziały, no.
Tak, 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 tak. A tata, a tata pewnie chce na dół już zejść.
I jeszcze byśmy latały teraz, po, żeby, górę dół, żeby książki poznosić.
Góra, dół, góra, dół. Bo mama ma biblioteczkę swoją na górze. Nie lubię bardzo pokoju z biblioteczką mojej mamy. Uważam, że jest brzydki. Ale to nie istotne, bo to mamy biblioteczka, nie moja.
No nie, bo to nie, to my w planach była moja biblioteczka, ale mój małżonek się tam wtrążolił ze swoimi rzeczami i koniec, no i, i nie wyszło, nie pykło, tam miał być fotel bujany.
I nie wyszło. No to zrób to teraz. Po co ten komputer tam?
No nie, no musiałabym tam
Moim zdaniem powinnaś. Dobra. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo, że oglądaliście. Mam nadzieję, że spędzacie, chociaż to już w sumie jest po, świ- po świętach, także mam nadzieję, że spędziliście, tak, ale będzie to w środę, e, że spędziliście fantastyczne święta.
jeszcze jutro.
Życzymy Wam szczęśliwego nowego roku i jak to na, mi pięknie powiedział jakiś pacjent e, ostatnio w aptece, żeby każdy najlepszy dzień z tego roku był najgorszym z przyszłego. Dziękujemy Wam bardzo, że oglądaliście. Powiedz cześć.
Cześć.
<laughs>